Kiedy sąd ogłosi Twoją upadłość, to co masz, mieszkanie, samochód, oszczędności, staje się masą upadłości. Masa upadłości to to wszystko, co syndyk może sprzedać, żeby spłacić Twoje długi, albo przynajmniej ich część. Ale uwaga, to nie tylko to, co masz w dniu ogłoszenia upadłości. Liczy się też to, co możesz mieć w trakcie postępowania, a czasem nawet to, co miałeś wcześniej. Na przykład, jeżeli w czasie trwania upadłości dostaniesz mieszkanie w spadku po rodzicach, to ono też wejdzie do masy upadłości. A co z tym, co miałeś wcześniej, ale już sprzedałeś? Jeśli na przykład sprzedałeś mieszkanie, to formalnie ono nie jest już twoje. Ale uwaga, syndyk może sprawdzić, czy w przeszłości nie przekazałeś czegoś tylko po to, żeby to ukryć, uniemożliwić lub utrudnić odzyskanie długu przez wierzycieli. Jeśli tak, to taka transakcja może zostać uznana za bezskuteczną. Bezskuteczność oznacza tyle, że coś nie ma skutku. Na przykład, jeżeli sprzedałeś mieszkanie, ale okaże się, że zrobiłeś to tylko po to, żeby uniknąć spłaty długów, to syndyk może je odzyskać i sprzedać dalej w postępowaniu upadłościowym. To, które z Twoich działań mogą zostać zakwestionowane przez syndyka i jakie to ma skutki w upadłości konsumenckiej, wyjaśniam w jednej z lekcji kursu Własna upadłość konsumencka. Wejdź na stronę własnaupadłość.pl, sprawdź wszystkie lekcje, które przygotowaliśmy i zapisz się na listę oczekujących. Pierwsza edycja już w maju.